Witam Was, kochani, na moim kanale Pracowita Pszczółka. Temat bardzo interesujący, łatwo, łatwy, a mimo wszystko niezbyt podejmowany, czyli uprawa orzeszków ziemnych z nasionka, zwanych również fistaszkami. Yy, oglądam od jakiegoś czasu różne filmiki, bo bardzo mnie zaintrygował ten temat i powiem, że z niektórych rezultatów jestem naprawdę zaskoczona i postanowiłam spróbować również. Orzeszki zakupiłam w markecie. Możecie zarówno zakupić ich w jakichś sklepach ogrodniczych, tylko żeby to nie były jakieś prażone lub solone, bo takie nasionka no na pewno Wam nie zejdą, na pewno Wam nie wykiełkują, ponieważ no jak każdy wie, zarodniki wewnątrz już są dawno martwe. Więc jeśli chcemy się cieszyć naszymi własnymi zbiorami, najlepiej sobie właśnie kupić takie orzeszki już w skorupce. Pochodzą one z krajów tropikalnych, więc no wiadomo, muszą mieć mniej więcej utrzymane taką temperaturę, czy podczas wykiełkowania, czy tak samo przeniesienia ich do gruntu. Ja ich będę próbowała sadzić w donicy. Także zabieram się za sadzenie i będę próbowała dwa sposoby. Jeden, będę próbowała kiełkować sobie na ręczniku w pudełku, więc wyłuszczę sobie nasionka, zroszę je i będę czekała, aż wykiełkują. Jakieś twarde te łupy. A jedną zroszę sobie w łupie. Zobaczymy, która nam szybciej wykiełkują. I wtedy włożę już takie do donicy z ziemią i zobaczymy. Tutaj mam trzy. Trzy mi tutaj, no jeszcze dołożę dwa. I dołożę teraz takie w skorupce też trzy. Tylko musimy pamiętać, że wiadomo, teraz się wszystkie grzejniki jeszcze grzeją i on musi mieć często zraszane podłoże, żeby nam nie przeschły kiełki, gdy zaczną już wychodzić. I musimy im przynajmniej, to jest minimum piętnaście osiemnaście stopni, żeby miały, nie mniej.
A teraz drugi mój sposób. Spróbuję od razu je dać do pudełek. I takie w łupie też zadłuję. I w drugim pojemniczku spróbuję sobie zrobić same już takie wyłuszczone nasionka. Dam po dwa, bo one mają dosyć szeroki system korzeniowy. Potem, żebym nie miała problemu z przedzieraniem. Tylko pamiętajcie, że jak macie pojemniczki, zróbcie sobie odpływy w nich, żeby to nie stało w wodzie. Ja sobie to zroszę. No mi się woda zbuntowała. Orzeszki powinny wykiełkować tak około od tygodnia, nawet do trzech tygodni. Musimy pilnować, aby cały czas zwilżać. Po wykiełkowaniu siewki orzeszka należy rozsadzić osobno do każdego pojemnika. Najlepiej no takiej już większej doniczki, jeżeli, jeżeli zdecydujemy się na taką uprawę. I ziemia przepuszczalna, nie taka zbita, ale może być uprawiany zarówno w gruncie, jak i w donicach. Tylko wiadomo, gdy będą w gruncie, to starajmy się, żeby one były najmniej narażone na jakieś przeciągi. No i musimy je sadzić, wiadomo, już po przymrozkach, żeby nam ich nie zmroziło. Zapewniamy mu ciepłe i słoneczne miejsce, a od już przesadzenia do zbioru no troszeczkę mija, bo około sto do stu trzydziestu dni, to jest w zależności od odmiany. Także ja będę Wam się starała nagrywać i relacjonować co jakiś czas, co się u mnie dzieje z tymi orzeszkami.
Także czekajcie na następną jakąś aktualizację. Kto subskrybuje, to będzie na bieżąco. Kto nie, no to jeżeli macie tylko ochotę oglądać moje filmiki, to zapraszam. Sama jestem bardzo ciekawa. Także ja za dzisiaj dziękuję. No to był taki krótki filmik, ale, ale mam nadzieję, że interesujący. Zapraszam na następną aktualizację, jak wykiełkują. No i żegnam się z Wami. Pa! Kochani, robię przegląd swoich sadzonek. Chciałam je podlać, aż tu nagle co się dzieje? Zaczynają mi pleśnieć na górze, na wielu doniczkach. Widzicie? Widzicie. To jest normalnie pleśń. Jest ciepło przy grzejnikach, mimo to, że zrosze, one nie mają takiego dopływu powietrza. I muszę sobie z tym jakoś poradzić. Więc mam już taki swój sprawdzony trik. I posypię sobie po każdej doniczce cynamonem mielonym. On jest antybakteryjny i grzybobójczy, także do dzieła. Już nie będzie tak nam pleśniało. Poza tym nasze sadzonki, wiadomo, nie dostaną żadnego grzyba. No cóż z tego, jak one nam wzejdą już z chorobami, bo pleść, każdy chyba wie, co to oznacza. Ja sobie to skończę, a jeszcze Wam coś pokażę. Nie wiem, czy przywiozłam ze sklepu z ziemią, bo raczej w domu ich nie zauważyłam. Małe, nieznośne stworki. Proszę bardzo. Każdy chyba wie, jak one się nazywają. Dosłownie są w stanie, już widać, zjeść nam sadzoneczkę, że nawet nam nie zdąży wyskoczyć na wierzch. Nie tak jeszcze one, jak te larwy, które nam ziemiórka złoży. I ja mam takie dwa sposoby na nią. Albo kupuję takie lepy na ziemiórki i wieszam je nad doniczką i te, co fruwają mi ponad ziemią, po prostu przyklejają się do niej. A drugi mój sposób to Będę wkładała yy, zapałkę do ziemi i ona będzie działała na te ziemiórki, na te larwy, tylko siarką do ziemi. I po jakiś, no najlepiej to by było wymieniać codziennie, ale tak, no tak około dwóch dni musicie wyciągnąć tą zapałkę, zobaczyć, czy ta siarka jeszcze na niej jest i po prostu wymieniać. No za pudełko zapałek nie wiem ile teraz kosztuje. Zapłacicie grosze. No a gdy zjedzą nam nasze sadzoneczki młode, to naprawdę z nocy nawet nie zauważycie, że one w ogóle są. No szkoda by było. I jeszcze jedno, kochani. Gdy układacie sadzonki na parapetach, ta rama okienna, ona jest dosyć szeroka, przynajmniej u mnie. Starajcie się, żeby te wasze pojemniczki nie leżały bezpośrednio pod parapetem, tylko co najmniej równo z szybą. Bo gdy zaczną nam sadzoneczki kiełkować, będą nam się strasznie wyciągały, bo będą, jak to każda roślina, ciągły do światła. Ja sobie też je za chwileczkę popodkładam, popodciągam ich do góry. Tylko naprawdę zróbcie to, bo po co macie się męczyć z powyciąganymi sadzonkami, jak one od razu mogą rosnąć pomalutku, już od razu do światła. Także oglądajcie wasze sadzoneczki, zwracajcie uwagę, a ja kończę sypać cynamonem. Pa.